Zimna skóra fotela w naszym samochodzie przylepiła mi się do dłoni, gdy sięgałam po apaszkę, która spadła mi na podłogę. Palce musnęły coś papierowego, schowanego głęboko pod siedzeniem pasażera. Wyciągnęłam to. Dwa bilety lotnicze. Na Malediwy. Na dwa tygodnie. Wtedy jeszcze nie wiedziałam, że ten mały kawałek papieru to nie początek niespodzianki dla mnie, ale koniec mojego świata. Po trzydziestu pięciu latach małżeństwa mój mąż Ryszard, mężczyzna, z którym budowałam naszą firmę transportową od zera, planował romantyczny wyjazd. Tyle, że nie ze mną. Przez ostatnie pięć lat systematycznie wyprowadzał z firmowego konta pieniądze, przelewając ponad czterysta osiemdziesiąt tysięcy złotych na konto swojej młodszej o dwadzieścia pięć lat kochanki. Myślał, że zostanę z niczym. Ale dzisiaj to on nie ma absolutnie nic, a ja prowadzę firmę, którą próbował mi ukraść. Zanim opowiem wam, jak krok po kroku odebrałam mu wszystko, co było moje, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału i napisać w komentarzu, z jakiego miasta czy kraju i o której godzinie mnie słuchacie. A teraz wracajmy do historii. Tamtego dnia wróciłam do naszego domu w Katowicach, czując, jak te bilety parzą mnie w dłoń. Dom, który kiedyś był oazą spokoju, nagle stał się obcy. Każdy kąt przypominał mi o wspólnie spędzonych latach. Położyłam bilety na dębowym stole w jadalni, tym samym, przy którym podejmowaliśmy wszystkie najważniejsze decyzje dotyczące naszej firmy Transpol. Czekałam. Ryszard wrócił po dwóch godzinach, pachnący obcymi perfumami i zadowolony z siebie. Jego uśmiech zniknął, gdy zobaczył moją minę i bilety na stole. Nie musiałam nic mówić. Wiedział. To, co stało się później, było gorsze niż najgorszy koszmar. Spodziewałam się kłamstw, zaprzeczeń, może nawet jakiejś skruchy. Zamiast tego zobaczyłam w jego oczach chłodną kalkulację. No dobrze, Jadwiga, i tak chciałem ci powiedzieć, zaczął, opierając się o framugę. Jego głos był spokojny, pozbawiony jakichkolwiek emocji. Chcę rozwodu. To już nie działa od dawna. Jestem z kimś innym i chcę zacząć nowe życie. Poczułam, jakby ktoś uderzył mnie w brzuch. Trzydzieści pięć lat. Dzieci, wnuki, firma budowana nocami, kiedy spaliśmy po cztery godziny na zmianę, jeżdżąc starym żukiem. To wszystko było dla niego niedziałające od dawna? Zapytałam drżącym głosem o firmę, o nasz wspólny dorobek. I wtedy on powiedział słowa, które stały się dla mnie paliwem do walki.
Firma? Firma ledwo zipie. Mamy długi. Będziesz miała szczęście, jeśli nie będziesz musiała do tego dokładać. Nie dostaniesz ani grosza. Zaśmiał się. Ten śmiech, krótki, pogardliwy, sprawił, że cały mój smutek zamienił się w lodowatą furię. Wiedziałam, że kłamie. Firma prosperowała doskonale. Mieliśmy zlecenia na rok do przodu. Niedawno kupiliśmy trzy nowe ciągniki. Siodłowe marki Scania za gotówkę. Ale nie wiedziałam jeszcze, jak głęboko sięgało jego kłamstwo. Pierwsze dni po jego wyprowadzce były piekłem. Chodziłam po pustym domu jak duch, nie mogąc jeść ani spać. Każdy przedmiot, każda fotografia krzyczała o zdradzie. Patrzyłam na nasze zdjęcie ślubne, dwoje młodych ludzi pełnych nadziei, stojących przed Urzędem Stanu Cywilnego w Katowicach, obiecujących sobie miłość i wierność. Pamiętam, jak wtedy marzyliśmy o małej firmie, o jednym samochodzie dostawczym. On miał być kierowcą, ja miałam zająć się papierami. Przez pierwsze lata sama prowadziłam księgowość, siedząc do późna w nocy w naszym małym mieszkaniu na osiedlu Tysiąclecia, z dzieckiem na kolanach. On jeździł w trasy po całej Polsce, a potem po Europie. Każdy zarobiony grosz inwestowaliśmy z powrotem. Odmawialiśmy sobie wszystkiego. Wakacje? Nie było na to czasu. Nowe ubrania? Tylko gdy stare się rozpadały. Wszystko dla firmy, dla naszej przyszłości. Ta przeszłość, ten wspólny wysiłek dawały mi siłę. Nie mogłam pozwolić, żeby zniszczył wszystko i opluł te wszystkie lata poświęceń. To wtedy zadzwoniłam do mojej przyjaciółki, Basi. Wysłuchała mnie w milczeniu, a potem powiedziała jedno zdanie. Jadzia, nie możesz się poddać. Musisz walczyć o swoje. Znam kogoś. To najlepszy adwokat od spraw majątkowych w Katowicach, mecenas Kowalski. Ten telefon zmienił wszystko. Już następnego dnia siedziałam w kancelarii mecenasa Kowalskiego przy Alei Korfantego. Biuro było urządzone w starym, solidnym stylu. Ciężkie, dębowe meble, zapach skóry i kawy. Sam mecenas był mężczyzną po pięćdziesiątce, o spokojnym spojrzeniu i pewnych ruchach. Wysłuchał mojej historii, nie przerywając. Przejrzał dokumenty, które przyniosłam, umowę spółki, akty notarialne. Kiedy skończyłam, popatrzył na mnie znad okularów i powiedział: Pani Jadwigo, sytuacja jest trudna, ale nie beznadziejna. Pani mąż próbuje panią oszukać. Twierdzi, że firma jest w złej kondycji, żeby zaniżyć jej wartość przy podziale majątku. Ale jeśli jest tak, jak pani mówi, to pieniądze gdzieś muszą być. Jego spokój zaczął mi się udzielać. Po raz pierwszy od tygodnia poczułam promyk nadziei. Co mam robić? Zapytałam. Musimy działać szybko, odparł. Złożymy w sądzie wniosek o zabezpieczenie majątku, żeby nie mógł sprzedać żadnych aktywów firmy. A co najważniejsze, musimy wynająć biegłego rewidenta. To specjalista, który prześwietli księgi firmy od deski do deski. Jeśli pani mąż wyprowadzał pieniądze, on to znajdzie. Koszt takiego audytu był ogromny, prawie dwadzieścia tysięcy złotych. Musiałam wziąć pożyczkę pod zastaw mieszkania po rodzicach. Wahałam się, ale mecenas Kowalski powiedział coś, co zapadło mi w pamięć. Czasem, żeby wygrać wojnę, trzeba najpierw zainwestować w amunicję. Zgodziłam się tydzień. Później spotkałam się z panem Markiem, biegłym rewidentem. Był swoim przeciwieństwem mecenasa. Niski, chudy, z przenikliwymi oczami za grubymi szkłami okularów. Mówił mało, ale konkretnie. Poprosił o dostęp do wszystkich dokumentów finansowych firmy z ostatnich dziesięciu lat. Następne tygodnie to była ciężka praca. Ryszard, poinformowany przez sąd o audycie, wpadł w furię. Dzwonił do mnie, krzyczał, groził, że mnie zniszczy, że pożałuje tego do końca życia. Mówił, że narobię sobie tylko wstydu i długów. Ale ja już się nie bałam. Coś we mnie pękło. Pan Marek pracował w ciszy w małym pokoju w siedzibie naszej firmy, który zamienił w swoją fortecę. Przeglądał fakturę po fakturze, wyciąg po wyciągu. Ja w tym czasie, za radą mecenasa, zbierałam dowody na jego zdradę. Nie było to trudne. Jego nowa partnerka, dwudziestoośmioletnia recepcjonistka z siłowni, chwaliła się ich związkiem na mediach społecznościowych. Zdjęcia z drogich restauracji, weekendów w spa, prezenty, torebki od znanych projektantów, droga biżuteria. Wszystko kupione za moje pieniądze, za pieniądze naszej firmy. Czułam obrzydzenie, ale każdy zrzut ekranu, każde zdjęcie było kolejnym nabojem w mojej broni. Miesiąc później, w deszczowy wtorek, zadzwonił pan Marek. Jego głos był beznamiętny, ale wyczułam w nim nutę ekscytacji. Pani Jadwigo, mam to. Proszę przyjechać. Musi pani to zobaczyć.
Kiedy dotarłam do biura, na wielkim stole rozłożone były dziesiątki segregatorów i wydruków. Pan Marek wskazał na jeden z nich. To jest klucz, powiedział. Znalazłem powtarzające się przelewy na konto firmy zewnętrznej za usługi konsultingowe i marketingowe. Co miesiąc, od pięciu lat, ta sama kwota, osiem tysięcy złotych. Spojrzałam na nazwę firmy. Prestige Consulting. Nigdy o niej nie słyszałam. Pan Marek uśmiechnął się lekko. Bo ta firma to wydmuszka. Sprawdziłem w Krajowym Rejestrze Sądowym. Została założona pięć lat temu. Właścicielem jest jedna osoba. Zrobił pauzę, patrząc mi prosto w oczy. Anna Kowalska. To nazwisko coś pani mówi? Poczułam, jak krew odpływa mi z twarzy. Anna Kowalska. To było nazwisko jego kochanki. Moje ręce zaczęły drżeć. To nie były tylko prezenty i wycieczki. To był systematyczny, zimny, wyrachowany plan kradzieży. Osiem tysięcy złotych miesięcznie przez sześćdziesiąt miesięcy. czterysta osiemdziesiąt tysięcy złotych. Prawie pół miliona. Pan Marek pokazał mi dalej. Fikcyjne faktury za części do ciężarówek, które nigdy nie zostały kupione. Zawyżone koszty paliwa. Umowy zlecenia dla nieistniejących pracowników. Ryszard przez lata budował drugie fałszywe dno w naszej firmie, tworząc czarną dziurę, do której spływały nasze wspólne pieniądze. Papiery, które pokazał mi pan Marek, były niezbitym dowodem. Wszystko było tam, czarno na białym. Podpisy Ryszarda na fałszywych fakturach, numery kont, daty przelewów. To było jak czytanie scenariusza zdrady. Każdy dokument był kolejnym ciosem. Poczułam falę mdłości. Usiadłam ciężko na krześle. Pan Marek podał mi szklankę wody. Pani mąż był sprytny, powiedział cicho, ale był też chciwy i arogancki. Myślał, że nikt nigdy nie będzie tego sprawdzał. To go zgubiło. Mecenas Kowalski, kiedy zobaczył raport, tylko pokiwał głową. Mamy go, powiedział z satysfakcją. W sądzie nie będzie miał żadnych szans. To nie jest już tylko sprawa o podział majątku. To jest udowodnione działanie na szkodę spółki i próba oszustwa. Sąd potraktuje to bardzo poważnie.
Czekanie na rozprawę było torturą. Ryszard, zorientowawszy się, że jego plan się sypie, próbował innej taktyki. Zaczął grać ofiarę. Dzwonił do naszych wspólnych znajomych, do dzieci, opowiadając, jak go niszczę, jak chcę go puścić w skarpetkach po tylu latach ciężkiej pracy. Niektórzy mu uwierzyli. Straciłam kilku przyjaciół. To bolało, ale wiedziałam, że prawda w końcu wyjdzie na jaw. Najgorsza była rozmowa z naszym synem, Tomkiem. Zadzwonił i powiedział: Mamo, tata mówi, że oszalałaś, że chcesz zniszczyć wszystko, co budowaliście. Może powinniście się jakoś dogadać. Musiałam mu wtedy opowiedzieć całą prawdę. O zdradzie, o kradzieży, o biletach na Malediwy. Słuchał w ciszy. Kiedy skończyłam, przez chwilę milczał, a potem powiedział: Mamo, przepraszam, stoję po twojej stronie. Cokolwiek zrobisz. To dało mi ogromną siłę. W końcu nadszedł dzień rozprawy w sądzie okręgowym w Katowicach. Budynek sądu wydawał się szary i przytłaczający. Siedziałam na twardej ławce na korytarzu, czując, jak serce wali mi w piersi. Ryszard siedział na drugim końcu korytarza ze swoją adwokatką. Wyglądał na pewnego siebie, uśmiechał się arogancko. Prawdopodobnie myślał, że to wszystko to tylko moje fanaberie, że nie mam żadnych dowodów. Kiedy weszliśmy na salę rozpraw, poczułam chłód. Wysoki sufit, ściany wyłożone boazerią, sędzia w todze i z łańcuchem na szyi. Wszystko to sprawiało, że czułam się mała i nieważna. Ale potem spojrzałam na mecenasa Kowalskiego. Był spokojny i skupiony. Jego spokój udzielił mi się po raz kolejny. Prawniczka Ryszarda zaczęła pierwsza. Mówiła o tym, jak Ryszard przez lata był jedynym motorem napędowym firmy, podczas gdy ja byłam tylko żoną prezesa, która zajmowała się domem. Przedstawiała go jako ofiarę, człowieka, który poświęcił wszystko dla pracy, a teraz jest niesłusznie atakowany przez zgorzkniałą, porzuconą kobietę. Słuchałam tego, czując, jak narasta we mnie gniew. Kiedy skończyła, przyszła nasza kolej. Mecenas Kowalski wstał. Mówił spokojnie, metodycznie. Zaczął od przedstawienia historii firmy, podkreślając mój wkład od samego początku. Potem przeszedł do dowodów.
Na początek zdjęcia z mediów społecznościowych kochanki Ryszarda. Sędzia, starsza kobieta o surowej twarzy, oglądała je bez słowa. Widziałam, jak Ryszardowi rzednie mina. Ale to był dopiero początek. Mecenas wezwał na świadka pana Marka. Biegły rewident ze swoimi segregatorami pełnymi dowodów był gwiazdą tego przedstawienia. Krok po kroku, używając prostego języka, tłumaczył sędziemu mechanizm oszustwa. Pokazywał fałszywe faktury, tłumaczył, na czym polegały fikcyjne etaty, przedstawiał wydruki z kont bankowych. Każde jego słowo było jak gwóźdź do trumny Ryszarda. Kiedy pan Marek pokazał wydruk z K R S z nazwiskiem Anny Kowalskiej jako właścicielki firmy Prestige Consulting i zestawił go z przelewami na łączną kwotę czterysta osiemdziesiąt tysięcy złotych, na sali zapadła cisza. Widziałam, jak adwokatka Ryszarda blednie. On sam siedział nieruchomo, wpatrując się w blat stołu. Mecenas Kowalski zadał mu jedno pytanie. Czy może pan wyjaśnić sądowi, za jakie dokładnie usługi konsultingowe płacił pan firmie swojej partnerki prawie pół miliona złotych z państwa wspólnego majątku? Ryszard milczał. Nie był w stanie nic powiedzieć. Jego arogancja wyparowała, zostawiając tylko upokorzenie. Sędzia patrzyła na niego z niesmakiem. Sprawa była w zasadzie zakończona. Po przesłuchaniu świadków i przedstawieniu wszystkich dowodów, sąd odroczył ogłoszenie wyroku o dwa tygodnie. To były najdłuższe dwa tygodnie w moim życiu. Mimo że dowody były miażdżące, bałam się. A co jeśli coś pójdzie nie tak? Co jeśli sąd nie uwierzy? Ryszard w tym czasie zniknął. Nie dzwonił, nie pisał. Słyszałam od znajomych, że jest w rozsypce. Jego kochanka, gdy tylko dowiedziała się, że grozi mu utrata wszystkiego, zerwała z nim kontakt. Pieniądze się skończyły, więc i miłość wyparowała. W dniu ogłoszenia wyroku znowu siedziałam w tym samym zimnym budynku sądu. Tym razem Ryszard wyglądał jak wrak człowieka. Był nieogolony, w pogniecionej koszuli. Unikał mojego wzroku. Kiedy sędzia zaczęła czytać uzasadnienie wyroku, wstrzymałam oddech. Mówiła o rażącej nielojalności małżeńskiej, o celowym działaniu na szkodę majątku wspólnego, o próbie oszustwa. Podkreśliła, że mój wkład w budowanie firmy przez trzydzieści pięć lat był niepodważalny i równy wkładowi męża. A potem padły kluczowe słowa. Sąd orzekł rozwód z wyłącznej winy Ryszarda.
W ramach nierównego podziału majątku, uwzględniając udowodnioną próbę wyprowadzenia aktywów, przyznał mi siedemdziesiąt procent udziałów w firmie Transpol. Pozostałe trzydzieści procent, obciążone kredytami i leasingami za nowe ciągniki, przypadło jemu. Dodatkowo został zobowiązany do zwrotu połowy zdefraudowanej kwoty, czyli dwieście czterdzieści tysięcy złotych na rzecz spółki. W praktyce oznaczało to, że został z niczym, z pakietem bezwartościowych udziałów i ogromnym długiem. Siedziałam i słuchałam, nie mogąc uwierzyć. Wygrałam. Wygrałam wszystko. Kiedy wychodziliśmy z sali, Ryszard podszedł do mnie. Jadwiga, proszę, wyszeptał. Zniszczyłaś mi życie. Spojrzałam na niego, na tego obcego człowieka, który kiedyś był miłością mojego życia. Nie czułam nienawiści ani litości. Czułam tylko pustkę i chłodną satysfakcję. Nie, Ryszard, odpowiedziałam spokojnie. Sam zniszczyłeś sobie życie. Ja tylko odzyskałam to, co do mnie należało. Odwróciłam się i odeszłam, nie oglądając się za siebie. Dzisiaj minęły dwa lata od tamtego dnia. Prowadzę firmę sama. Nie było łatwo. Musiałam nauczyć się wielu rzeczy, pozyskać zaufanie pracowników, którzy na początku patrzyli na mnie nieufnie. Ale udało się. Firma nie tylko przetrwała, ale rozwija się. Zatrudniłam nowych, lojalnych ludzi. Rozszerzyliśmy działalność. Syn Tomek bardzo mi pomaga, jest moją prawą ręką. O Ryszardzie słyszę niewiele. Wiem, że ogłosił upadłość konsumencką. Mieszka w wynajętej kawalerce na obrzeżach miasta i pracuje dorywczo jako kierowca w jakiejś małej firmie. Stracił wszystko. Żonę, rodzinę, firmę, pieniądze i kochankę. Czasem, kiedy siedzę wieczorem w swoim gabinecie, tym samym, w którym kiedyś urzędował on, patrzę przez okno na światła Katowic i zastanawiam się, czy było warto. Ta walka kosztowała mnie mnóstwo zdrowia, nerwów i pieniędzy. Zostawiła we mnie bliznę, która nigdy do końca się nie zagoi. Straciłam wiarę w ludzi, którą tak trudno jest odbudować. Czy mogłam mu wybaczyć? Czy powinnam była to zrobić? Nie wiem. Ale wiem jedno. Kiedy ktoś próbuje cię zniszczyć i odebrać ci wszystko, na co pracowałaś całe życie, nie możesz stać bezczynnie. Musisz walczyć. Nie dla zemsty, ale dla sprawiedliwości. I dla samej siebie. Bo nikt nie ma prawa deptać twojej godności i trzydziestu pięciu lat twojego życia.
A wy? Co byście zrobili na moim miejscu? Czy uważacie, że postąpiłam słusznie? Dajcie znać w komentarzach.